No i to jest mój świat na Minecraft Alpha zero kropka zero kropka dwadzieścia pięć a i podłoga zero zero jeden. No i to jest moja hawira. No i jak się tak ogólnie jak się gra, no to nie macie o kontroler F. Co robi F? Bo nie wiem. Aha, no tak F zmniejszał. A więc tak, kliknijcie Enter, no to tu macie spawn. R, no to was cofa na spawn. I F, no to zmniejsza waszą widoczność, jakbyście mieli ze słabego kompa, albo ewentualnie mgłę. Bom. Efektu dodaje to mrocznego ała. Nie, nie, nie do wody, tylko nie do wody. Nie lubię wody. Dobra. Yy. No i... Ojej. No, to jakie tu jeszcze przyciski? No, chodzenie, ruszanie się, A, B. No, kliknijcie, że macie wybór bloków, jakie możecie użyć. Nie ten przycisk. Jaki możecie użyć, ale tutaj mój mały parkour. To jest bardzo prosty, ale go nie umiem coś ostatnio przejść, bo się za bardzo staram. Mhm, przed filmikiem to mi wychodziło perfekcyjnie, ale jak już nagrywam, to jakoś nie umiem skakać. Uuu, blisko było. I to już będzie coraz trudniej, coraz trudniej, i trudniej, i trudniej. I to ten parkour jest jeden, ale ma dwie... Nie! Ja muszę doskoczyć z tego bloku, żeby wygrać. Tego złotego. Dobra, nie chcę mi się skakać na tym. Ale jest jeszcze druga część tego parkura. No tutaj speeda nie ma. Jak... I będę nagrywać jeszcze z mm, a alfy jeden kropka dwa kropka sześć, ale nie wiem kiedy, bo próbuję pobrać, ale no coś, no nie wiem, coś mi nie działa trochę. No ale myślę, że tym razem mi wyjdzie pobranie. Bo tak ogólnie w tej wersji to to jest jeszcze alfa. No jeżeli ktoś nie wie, czym jest alfa, a beta, no to alfa taka bardziej testowa pierwsza wersja gry, a beta to już pełnoprawne wydanie gry. Więc tu jeszcze mogę pokazać. No, że w sumie już nic. Ja w to możecie wejść po wpisaniu w wyszukiwarce Dokładnie tak. No patrzcie na mój nick, bo to byle jaki to da. Tutaj mam. Dobra, dalej to na tyle.